Cześć, dzień dobry, Kuba Dobroszek, miesięcznik My Company Polska. Witam z naszego wyjazdowego studia nagraniowego we Wrocławiu. Porozmawiamy sobie dzisiaj o zawodach przyszłości, ale nie będzie to rozmowa o zawodach sportowych, nie będzie to rozmowa o zawodach ekosystemem startupowym, ale o zawodach, czyli pracy, jaką wykonujemy i jaką będziemy wykonywać. Porozmawiamy sobie o tym z Pawłem Sawickim, liderem transformacji cyfrowej, ekspertem NCBR. Cześć.
Cześć, witam.
Który jest Moim gościem. A na początek takie pytanie, zagadka, Paweł. Pewien znany ekspert od social mediów wrzucił nie tak dawno na platformę X slajd, który opisał jako slajd, który najbardziej interesuje zawsze na każdym przemówieniu jego publikę. Jak myślisz, czego ten slajd mógł dotyczyć?
Zgaduję, że AI.
Tak, dotyczył AI i tego, które zawody przetrwają, a które zawody ewentualnie zostaną zastąpione też lub też w jakiś sposób zmienione przez sztuczną inteligencję. I takie pytanie na początek, czy w dobie tego, jak coraz więcej informujemy o sztucznej inteligencji, jak edukujemy i budujemy świadomość, ta obawa ludzi, że sztuczna inteligencja odbierze im pracę, rzeczywiście naprawdę jest cały czas taka realna i widoczna?
Obawa jest realna i widoczna, to obserwujemy też w różnych rozmowach, czy z kandydatami, czy z pracodawcami, czy z obecnymi zatrudnionymi w dużych organizacjach. Natomiast uważam, że to jest obawa trochę przesadzona i trochę podsycana tymi wszystkimi informacjami podbudowanymi niepewnością przyszłości. AI transformuje nas, natomiast nie wyruguje nas z rynku pracy. Rynek pracy transformuje się coraz mocniej i AI jest tutaj głównym graczem, podobnie jak automatyzacja i robotyzacja, ale podobnie jak wprowadzenie koparek do budowania budynków nie wyrugowało z rynku pracy budowlańców, tak? Jesteśmy w stanie budować więcej, szybciej, bardziej efektywnie, natomiast dalej potrzebujemy tych zawodów. I tutaj myślę będzie podobnie, natomiast musimy być świadomi tego, że żyjemy w czasach bardzo dużej zmiany i umiejętność adaptacji do tej zmiany będzie kluczowym warunkiem przetrwania na rynku pracy.
Ja też trochę to zapytałem, bo tak się zastanawiałem wielokrotnie, czy to nie jest taka historia, wiesz, anegdotyczna, że my powtarzamy, że ludzie się tego obawiają, a znasz tak naprawdę jakąkolwiek osobę, która ci powiedziała wprost, że boi się o to, że sztuczna inteligencja ją zastąpi albo że straci przez pracę, przez technologię? Bo ja tak szukałem i jakby takich jednoznacznych głosów nie mam. Jest na przykład właśnie dużo osób, którzy mówią, że okej, ta moja praca się zmieni, ale to nie jest tak, że jakby, wiesz, przyjdzie algorytm i ja nagle wyląduję na bruku albo na bezrobociu.
Ta obawa może nie jest zdefiniowana wprost, tak? Ludzie mają podskórne poczucie, że dużo rzeczy się zmienia. Obserwujemy też troszkę recesję na rynku, szczególnie IT przez ostatnich kilka lat, gdzie jest dużo zwolnień z dużych firm, korporacji. Do tego mamy właśnie silny trend AI, więc ludzie Trochę tą obawę podszywają tym AI. Nie mówią może tego wprost, AI mnie zastąpi, czy zastąpi mój zawód, natomiast w rozmowach o swoich obawach często wspominają, że jest jeszcze AI, ja mam tego świadomość, że pewne rzeczy mogą być zautomatyzowane, stąd moja większa niepewność o moją stabilność na rynku pracy.
Mhm.
W kontekście tego, jak 5, 6, 7 lat temu takich obaw nie było. Ja tu mówię szczególnie o rynku IT, w którym najwięcej operuję. Natomiast może nie wprost jest artykułowana taka obawa, natomiast przewija się ona w kontekście kilku argumentów, a dlaczego się obawiasz?
Mhm.
Obawiam się, bo są zwolnienia w dużych organizacjach.
Mhm.
Obawiam się, bo jest mniej projektów. Obawiam się, bo AI.
Mhm.
W tych rozmowach obserwuję takie argumenty.
Okej. A kto może spać spokojnie, a kto może ewentualnie te obawy czuć? Bo ten slajd, który przytoczyłem na początku, też był do pewnego stopnia ciekawy, bo z jednej strony jakby było tam pokazane, że spać spokojnie mogą osoby, nie wiem, z takim typowym fachem manualnym, który trudno w jakiś sposób zastąpić algorytmem, ale też były tam ciekawe informacje, że na przykład spać spokojnie mogą programiści, właśnie deweloperzy, że spać spokojnie mogą nauczyciele, gdzie też mi się wydawało, że w dobie wszelkich, nie wiem, aplikacji nawet, z których się uczymy języka, też w jakiś sposób ta sztuczna inteligencja będzie na przykład zastępować korepetytorów, tymczasem okazuje się, że nie.
Wydaje mi się, że spać spokojnie będą mogli ci, którzy jak najszybciej nauczą się korzystać skutecznie z tych narzędzi, które dostarcza nam technologia, w tym wypadku AI.
Mhm.
To nie chodzi o to, czy będziesz nauczycielem, czy będziesz programistą, czy będziesz nawet ślusarzem, tak? Jeżeli nauczysz się adaptować zmianę, która obecnie jest na rynku technologii, jaką jest AI, i wykorzystywać ją w swojej pracy, będziesz dużo bardziej efektywny niż inne osoby lub samo narzędzie w sobie. Więc jakby połączenie tych dwóch kompetencji da nam silną przewagę. Jesteśmy bardziej chyba niż kiedykolwiek wcześniej w naszej historii zawodowej obecnych osób na rynku pracy w etapie, w którym umiejętność wykorzystania narzędzia może być decydująca w kontekście twojej efektywności przetrwania na rynku pracy.
Mhm.
Trochę porównuję to do czasów, które pamiętam, bo mój ojciec w latach 90. wdrażał komputery do placówek.
Mhm.
I to też było wielkie zaskoczenie, bo wcześniej były maszyny do pisania, a potem pojawiły się komputery, pojawił się internet, pojawiła się pewnego rodzaju transformacja cyfrowa w tych placówkach. I też były podobne obawy, czy ten komputer mnie zastąpi, bo czy potrzebujemy tyle osób, czy teraz ten internet będzie faktycznie taki niesamowity, jak wszyscy o tym mówią. I faktycznie jest, natomiast nie zastąpił. Umiejętność wykorzystania narzędzia w połączeniu z wiedzą, kompetencjami, które ma pracownik, plus to, że wszyscy jesteśmy ludźmi. Ludzie pracują dla ludzi, chcą obcować z ludźmi i chcą z tymi ludźmi się wymieniać i wiedzą i doświadczeniem.
Więc adaptacja narzędzia będzie kluczowa moim zdaniem do tego, czy twoja pozycja na rynku pracy będzie pewna, czy niepewna, niezależnie od tego, co robisz.
Mhm.
Jesteś nauczycielem i potrafisz wykorzystać AI, potrafisz lepiej przygotować skrypty, potrafisz lepiej case'y przygotować, potrafisz lepiej ocenić w kontekście szerszych kompetencji i case'ów odpowiedzi swoich uczniów na wyższym poziomie, będziesz lepszym nauczycielem. Mój przyjaciel, niedawno z nim rozmawiałem, jest doktorem habilitowanym fizyki i on w swoich pracach codziennie wykorzystuje AI.
Mhm.
Nie do tego, żeby mu pomógł odkrywać nowe rzeczy, tylko żeby mu pomógł przeliczyć, albo pamiętam, że było takie i takie twierdzenie, ale teraz potrzebowałbym 5 godzin może, żeby sobie przypomnieć dokładnie, o co chodziło, może 5 przesadziłem, ale 2-3 godziny, żeby sobie przypomnieć, o co chodziło, żeby mógł je zastosować w swojej pracy, ale mogę o to zapytać AI. Mam odpowiedź w jedną minutę, także 3 godziny mojej pracy versus jedna minuta, tak?
Mhm.
Nie zastąpi naukowca, natomiast bardzo mu pomoże.
Mhm. To załóżmy, że jestem takim widzem albo słuchaczem, który obejrzał albo wysłuchał tej naszej rozmowy i chciałbym trochę się doszkolić z tej sztucznej inteligencji. Jak pewnie doskonale wiesz, teraz na rynku jest mnóstwo takich nawet szarlatanów AI-owych, którzy w jakiś sposób chcą popłynąć na tej fali i oferują kursy szkoleniowe, które tak naprawdę nie wnoszą żadnej wartości i zapłacimy grube pieniądze, a niewiele się nauczymy. To jak będąc takim właśnie człowiekiem, osobą, która chce się nauczyć adaptacji tego narzędzia, jak wyszukiwać właśnie miejsca, gdzie ja się mogę nauczyć, gdzie mogę poczytać wiarygodne informacje, z kim ewentualnie porozmawiać, kto by mnie mógł nakierować, bo ten szum informacyjny jest gigantyczny i teraz trzeba się w nim jakoś odnaleźć.
To prawda, no tu na pewno niezastąpione są sprawdzone źródła wiedzy, czyli te kanały, do których mamy duże zaufanie, czyli nie szukamy szarlatanów gdzieś na YouTubie, czy kogoś, kto twierdzi, że jest ekspertem, a tak naprawdę pojawił się nie wiadomo skąd, czyli sprawdzone źródło informacji. Natomiast wydaje mi się, że najlepszą formą adaptacji jest po prostu zacząć to robić. Zacząć korzystać z tego narzędzia i zobaczyć, w jaki sposób ono mi pomaga. Na początku nawet samo narzędzie ci pomoże, nawet ChatGPT, jeżeli nie masz doświadczenia, założysz konto i napiszesz: robię to i to, w jaki sposób możesz mi pomóc lepiej wykorzystywać ciebie w mojej codziennej pracy.
Mhm.
Samo narzędzie już ci podpowie, jesteśmy na tym etapie. Tu myślę, że najlepszym sposobem jest po prostu just do it.
Just do it. Jak brzmi jak z reklamy marki odzieżowej, ale jak najbardziej się z tym zgadzam. To na zakończenie jeszcze takie pytanie, czy obserwujesz już takie zawody przyszłości już konkretne, które rzeczywiście mogą za kilka lat odegrać dużą rolę? Ja pamiętam, że w zeszłym roku pisałem właśnie taki tekst o zawodach przyszłości i tam rozmawiając z ekspertami, to oni wskazali, że na przykład takim stanowiskiem, które już jest, ale na małą skalę jest etyk AI, że będzie w każdej firmie właśnie taka osoba, która wskaże, w jaki sposób to wykorzystanie sztucznej inteligencji może być etyczne i się przysłużyć, a z drugiej nie. Czy Dojdziemy na przykład do sytuacji, kiedy w firmach będzie powszechne właśnie taka osoba, a może jakieś zupełnie inne stanowiska będą.
Wiesz co, w 100% się z tym zgadzam. To, o czym powiedziałeś, to jest właśnie adaptacja narzędzia, czyli Etyk AI działa na pograniczu narzędzia AI-owego i tego, do czego my jako ludzie, pracownicy jesteśmy przyzwyczajeni, do naszego stylu pracy, czyli jest na tej granicy adaptacji narzędzia technologicznego do nas, do naszego stylu pracy, do naszego życia. Więc w 100% zgadzam się, że taka pozycja będzie miała sens. Natomiast ja bym podzielił troszkę na takie trzy etapy. Jeżeli mówimy o takim krótkoterminowym, co zrobić teraz, żeby sobie zapewnić taką stabilność, no to na pewno obserwujemy silne trendy AI-owe i automatyzacji pracy, czyli wszystkie systemy RPA w połączeniu z systemami AI mają bardzo duże wzięcie na rynku. Natomiast bardzo ciekawym i takim, to jest trochę truizm, o czym mówię, bo teraz o tym wszyscy trąbią. Natomiast coś, co być może będzie troszkę ciekawsze, jest to, że zaobserwujmy, że rynek bardzo dynamicznie się zmienia, więc specjaliści, którzy potrafią adaptować zmiany do rynku, czyli no to tak jak moja rola, ja akurat jestem liderem transformacji cyfrowej, czyli umiejętność adaptacji nowych rozwiązań do korporacji, która siłą rzeczy ma dużo większą bezwładność niż rozwój technologiczny. Natomiast rozwój technologiczny będzie gwarantował jej dynamikę wzrostu. No i teraz musimy znowu pogodzić te dwie rzeczy, tak? Czyli bezwładność korporacji i dynamicznie rozwijające się narzędzia RPA i AI, czyli umiejętność wdrażania, czyli taki Digital Transformation Manager, czy osoby, które odpowiadają za transformację cyfrową i zarządzanie zmianą, bo zarządzanie zmianą jest może nawet bardziej ciekawe niż ta transformacja cyfrowa, bo zarządzanie zmianą tyczy się przygotowania ludzi, nastawienia ich do technologii, która będzie im wdrożona, a to jest długotrwały proces, więc zarządzanie zmianą zdecydowanie tak. A w długofalowej przyszłości, gdy już to AI będzie wdrożone, wszyscy do niego się przywykniemy i przyzwyczaimy, zmieni się nasz styl życia i styl funkcjonowania. Natomiast nie zmienią się nasze potrzeby tak szybko, nasze potrzeby ludzi, tak? Czyli potrzeba bliskości, potrzeba kontaktu, potrzeba rozmowy z drugim człowiekiem i to mogą okazać się paradoksalnie zawody czy pozycje premium. Byłem na jakiejś konferencji, już nie pamiętam, ostatnio też słyszałem właśnie bardzo ciekawy przykład, który chcę tutaj przytoczyć w kontekście nawet rozmowy telefonicznej do banku, tak? Dzwoni do ciebie bank, teraz jest to jeszcze cały czas całkiem niezłe, przynajmniej fotowoltaika, która dzwoniła jakiś czas temu, wszyscy chyba to znamy, była całkiem dobrze przygotowana, natomiast te systemy jeszcze nie są doskonałe, ale jestem sobie w stanie wyobrazić, że będą doskonałe za parę lat. Więc będzie taki asystent do nas dzwonił i nam różne rzeczy oferował. Natomiast potrzeba porozmawiania z człowiekiem, jakiejś niekonwencjonalnej sprawy załatwienia poza schematem dalej pozostanie. Nasze życie nie jest w 100% schematyczne. I tutaj usługą premium może być porozmawianie z konsultantem, czyli Kontakt z drugim człowiekiem, wszystkie miękkie kompetencje w długofalowej przyszłości, opieka, kontakt, rozmowa z drugim człowiekiem mogą okazać się bardzo wartościowe.
Mhm. Totalnie się zgadzam, że to może być usługa premium. Ja już nawet obecnie byłbym skłonny zapłacić więcej. Załatwiałem coś ostatnio właśnie w banku i okej, te chatboty są już całkiem niezłe, ale jakby potrzebowałem dopytać pewne rzeczy i jednak trochę inaczej się rozmawia z tym człowiekiem. Już dzisiaj byłbym skłonny zapłacić te, nie wiem, 5, nawet 10 zł, żeby mnie obsługiwał od początku do końca człowiek, a nie maszyna. Więc w przyszłości myślę, że rzeczywiście te firmy będą mogły w jakiś sposób budować też dodatkowe usługi na tym. Także technologia jest spoko, nie należy się jej bać, ale obserwować ją też z taką dosyć dużą dozą uwagi. Moim gościem był Paweł Sawicki. Wielkie dzięki za rozmowę.
Wielkie dzięki. Dzięki.